W czasie Marszu Miliona Serc w Warszawie Donald Tusk powiedział, że to my jesteśmy narodem, nas jest przygniatająca większość. No proszę, no czy jest przygniatająca większość, to się okaże w czasie wyborów, ale jak to można kogoś wykluczać z narodu? Jak to można kogoś wykluczać z narodu? No ale z drugiej strony, jak tak ochłonąłem na te bezczelne wypowiedzi, to pomyślałem sobie, że to może dobrze, bo wówczas mamy dwa narody. Ten z Tuskiem i ten, który nie jest Tuskiem, niekoniecznie jest z Kaczyńskim czy innym, ale po prostu nie jest z Tuskiem. I mamy dwa narody i w ten sposób mamy dwa narody i to w takiej skali globalnej, wielkiej. I wówczas ci wszyscy globaliści, którzy chcą uczynić z Polski kraj wielonarodowy, no to już mamy usprawiedliwienie, że nie musimy przyjmować jakichś uchodźców, jakichś innych jeszcze ludzi, bo mamy po prostu już dwa narody i to takiej wielkiej skali. A jeszcze jeżeli to podzielimy na inne partie, to już będzie kilka narodów i Polska będzie naprawdę wielonarodowa i wtedy możemy pokazać figę tym wszystkim globalistom.